W podpunkcie B mamy zapisać 1,5 kilometra, czyli mamy podpunkt B 1,5, czyli 1,5 to jest 1 i połówka, czyli 1 i 1 druga kilometra. My sobie zrobimy ten sam trik co u góry, tylko mamy teraz jedną całość. Tą jedną drugą sobie rozszerzamy do dziesiątki w mianowniku, czyli tu zrobiliśmy razy co? Razy 5. Dlatego licznik również robię razy 5. 1 razy 5 to będzie 5. Oczywiście mamy wszędzie jednostki kilometra. To się równa, 1 przepisuję, jest 1, 0, czyli jedna cyfra po przecinku. Skakuje mi tutaj ta piątka, czyli 1,5 kilometra. To jest 1,5 kilometra i mamy rozwiązany kolejny podpunkcik.